Disco Polo Music.
Kinder Maxi przedstawia idealne połączenie. Nowe miejsca, nowe wrażenia. Razem wszystko smakuje lepiej. Tak jak idealne połączenie pysznej czekolady i kremowego mlecznego nadzienia w Maxi Batoniku dla większych. Kinder Maxi. Ulubiony smak w Maxi Batoniku.
Empik ma wszystko, by trafione prezenty najbliższym sprawić. Tym, co mają swój świat, co świata są ciekawi. Wszystko dla fanów strategii, spragnionych przygody i innych, bo każdy inny jest i wyjątkowy. Black Week to moc inspiracji prezentowych w supercenach, a wśród nich setki gier planszowych aż dwadzieścia pięć procent taniej, a wybrane z rabatem aż siedemdziesiąt procent oraz na empik kropka com zabawki Hot Wheels, Barbie, Fisher Price pięćdziesiąt złotych taniej przy zakupach za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zamów je z darmową dostawą z Empik Premium Free. Empik.
Złapał cię ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, która zaczyna działać już w dwie minuty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Uciążliwy ból gardła nie pozwala ci myśleć o niczym innym. No, silny ból gardła mhm. i bardzo przeszkadza? Weź Strepsils Intensive. Strepsils Intensive wnika głęboko w warstwy tkanki gardła i zwalcza stan zapalny, przynosząc długotrwałą ulgę. Pożegnaj ból gardła na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Spróbuj nowość Strepsils Intensive bez cukru, pomarańczowy.
Mnóstwo ubrań i mało miejsca? To materiał na Vinted. Kiedy ostatnio miałaś na sobie tę sukienkę, którą kiedyś tak lubiłaś? Masz z nią tyle pięknych wspomnień, ale wszystko się zmienia. Teraz leży na dnie szafy i nigdzie z tobą nie wychodzi. Czas dać jej drugie życie, zwolnić miejsce i trochę na tym zarobić. Z Vinted to proste. Zrób zdjęcie, dodaj i ustal cenę. Zacznij sprzedawać bez opłat innym użytkownikom Vinted i znajdź nowy dom dla ubrań, których nie potrzebujesz. Nie nosisz? Więc sprzedaj. Pobierz aplikację Vinted.
Myślałam o zabiegu wybielania zębów.
Przy wybielaniu należy zachować ostrożność. U pani taki zabieg może osłabić zęby.
To co mogę zrobić?
Proszę zmienić swoją pastę na Ultra Blank. Bardzo dobrze czyści i chroni przed próchnicą, a co najważniejsze, świetnie wybiela zęby. I to w sposób bezpieczny dla szkliwa.
Ultra Blank. Wybielająca czarna pasta?
Zawiera aktywny węgiel, który doskonale wybiela zęby, a przy tym jest naturalny. Pasta Ultra Blank jest dostępna w aptekach. Sam ją stosuję.
Ultra Blank. Ultra białe zęby.
Infekcje wirusowe nawracają. Czy leczymy się dobrze?
Nie zawsze. Pamiętajmy, aby zwalczać nie tylko objawy przeziębienia, ale również wirusy.
To jaki lek wybrać?
Najlepiej Neosine Plus. Neosine Plus to lek przeciwwirusowy, który zmniejsza nasilenie choroby i skraca czas infekcji.
I to ma sens. Po co tracić czas na chorobę?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Neosine przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Hej mamo, kupiłam wszystko, co chciałaś.
Plastry, chusteczki, Rutinacea Max. A gdzie witamina D trzy?
W Rutinacei Max D trzy. Dowiedziałam się w aptece, że Rutinacea Max D trzy zawiera podwójną dawkę cynku, witaminy C, rutozydu i jeszcze dużą ilość witaminy D trzy.
No rzeczywiście, aż dwa tysiące jednostek. Czyli teraz Rutinacea Max D trzy wspiera odporność na potęgę.
No i zamiast kilku produktów masz jeden. W lepszej cenie.
Rutinacea Max D trzy. Odporność na potęgę.
W C C C Black Week trwa cały tydzień. Tylko teraz najbardziej znane marki do minus pięćdziesiąt procent taniej. Tak, wszystko do minus pięćdziesiąt procent taniej. Do tego szybka dostawa i sto dni na zwrot. Kupuj bezpiecznie online na C C C kropka E U i w aplikacji.
Trzy tysiące dostałam, a trzy trzysta spłacałam.
Provident. Wierzymy w Twój plan.
Mam plan.
Weź pożyczkę. R R S O dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt trzy procent. Całkowita kwota do zapłaty trzy tysiące trzysta złotych.
Uwielbiam czuć wiatr we włosach, ale to, czego nie znoszę, to rozdwojone końcówki.
Nowość od eksperta w regeneracji włosów. Gliss Split Ends Miracle. Nasza innowacyjna technologia scala końcówki włosów.
Rób to, co kochasz. Gliss dba o Twoje włosy.
Skorzystaj z dwudziestu procent rabatu na biżuterię Pandora z okazji Black Friday. Oferta ważna do trzydziestego listopada. Pandora. Something about you.
Wedlowska mleczna czekolada to klasyk i jest z nami od pokoleń. A teraz smakujemy świat na nowo, to dołącza do niej nowość. Nowa mocno mleczna czekolada od Wedla. Stworzyła ją nasza czekoladniczka, Kamińska, Renata. Renata od czekolady. To wracamy do czekolady. Tu miesza się z mlekiem, więcej mleka. Jest gładka i aksamitna. Tak smakuje, mmm, znaczy, że jest pyszna. Tak ją jesz, a tak rozpływa się w ustach. Ale dobra. Wedel, spróbuj jaka dobra. A tu chłopiec i zebra, symbol Wedla. Pływają, bo tak się ta mleczna rozpływa.
Słuchajcie, rodzina razem to najlepszy prezent na święta, bo są rzeczy, których się za pieniądze nie kupi.
Jakie?
Co, ciociu?
Jakie?
No, przyjaźń.
Dziecko, są pieniądze, to i koleżanki.
A miłość?
Nie. Kazik, to może coś zjedzmy. <laughs> Gapa. Kultury osobistej się dziecko nie kupi.
Najlepszy prezent na święta? To rodzina. I cud internetu. sto dwadzieścia giga za piętnaście złotych. Teraz w plusie na kartę też pięć G.
Na ból brzucha weź Nospę Max. Szybko się wchłania, likwiduje skurcz i usuwa ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nospa Max. Rozluźnij brzuch, uwolnij radość.
Disco Polo Music.
Muzycznie, kolorowo?
Masz na myśli disco polowo?
Dokładnie tak.
Tyle za nami, a jeszcze więcej przed nami.
Tylko u nas apetyczne muzyczne propozycje i relacje.
W Disco Polo Live co tydzień nowi artyści, a codziennie plotki o nich.
Ale też disco debiut, czyli młode talenty i muzyczna perełka oczami Wojtka.
A co najważniejsze, wy przed ekranami.
Bądźcie z nami od poniedziałku do soboty o siedemnastej.
To co?
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Przed wami Kama Sutra.
Dotknij trochę niżej, przyjrzyj mi się bliżej.
Muzyka pomaga znaleźć miłość. Tak było w twoim przypadku.
W moim tak.
Z jego strony to była miłość od pierwszego spojrzenia.
Na pewno z mojej strony.
<laughs> Markus P.
To właśnie lubię, totalnie rozum gubię.
Jak się zaczęła wasza współpraca?
Zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Lubię go, bo jest taki fajnie trzepnięty.
Moje disco, moje wszystko. W sobotę o trzynastej w Disco Polo Music. Zaskakujące zestawienia.
Piękna piosenka Anny Jantar, Baju Baj w wykonaniu grupy Make i przepięknej Elviro.
Cięte komentarze.
Madzia twardy charakterek, zawsze sobie daje radę.
Profesjonalne oceny.
Piękna wokalistka z głosem dosłownie jak dzwon.
I wyjątkowi goście.
Jeśli ktoś lubi romantyczne teksty, to myślę, że jest to propozycja przygotowana przeze mnie właśnie dla niego.
Ranking, sukcesy i porażki. W niedzielę o dziesiątej w Disco Polo Music.
Tańcz ze mną, tańcz, tańcz ze mną tu i teraz.